Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Sama nie wierzę, że to robię, ale jest to wyzwanie od A B C, więc tak jak widzicie, gram pielęgniarką. Proszę bardzo, A B C, doczekałeś się swojego challenge'u. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o dodatki, to były, to był to mój wybór, czyli mamy ciche sapanie i drewniany konik. Ciche sapanie to ataki teleportujące nakładają efekt zmasakrowany, a jeśli chodzi o drewnianego konika, zmniejsza dodatkowe zmęczenie schybionych ataków teleportacyjnych o pięćdziesiąt procent. Ale teraz tak się zastanowiłam, że może to w sumie zmniejszy, w sensie zmienimy w sumie. O, zmniejsza bazowe zmęczenie po teleportacji o siedem procent, czyli zagramy jednak z przedśmiertelnym oddechem i z drewnianym konikiem. Jeśli chodzi o dar, to mamy dar na punkciki, który zapewnia nam siedemdziesiąt pięć procent dodatkowych punkcików. No i mamy cztery perki na pielęgniarkę, które wybrał właśnie A B C, czyli oczarowanie. Gdy niesiesz ocalałego, wszyscy nie ocalali w twoim zasięgu terroru otrzymują efekt narażony. Efekt utrzymuje się przez dwadzieścia sześć sekund na ocalałych, którzy wydaje, y, wyjdą z zasięgu terroru oraz na tych, którzy z, w nim pozostaną. Jeśli powiesisz na haku lub puścisz niesionego ocalałego, oczarowanie odnawia się po sześćdziesięciu sekundach. Najlepszy zostaw na koniec, otrzymujesz żeton za każdy udany podstawowy atak, który nie został wymierzony w obsesję. Każdy żeton umożliwia wykonanie kolejnego podstawowego ataku o cztery procent szybciej. Możesz zabrać, zebrać maksymalnie osiem żetonów. Przejmujący ból rozchodzi się wśród chaosu, czyli hak plagi, rezonans bólu. Na początku próby, próby losowo wybrane haki, cztery sztuki zostają zmienione w haki plagi, widzisz ich białe aury. Rozpoczynasz próbę z czteroma żetonami za pierwszym razem, gdy ocalały zawiśnie na haku plagi. Stracisz jeden żeton, a generator z największym postępem wybuchnie, straci natychmiast dwadzieścia pięć procent postępu i jego stan zacznie się pogarszać. Gdy stracisz wszystkie żeto-, żetony, rezonans bólu wyłączy się do końca próby. I niechlujny rzeźnik, rany zadane atakami podstawowymi nakładają na ocalałych krwotok i zmasakrowanie. Prędkość utraty postępu leczenia na skutek krwotoku jest zwiększona o dwadzieścia pięć procent. Oba efekty są usuwane po pełnym wyleczeniu ocalałego. Ja daję ready i czekamy na rozgrywkę. Widzimy się w oknie wczytywania. Tak to mniej więcej wygląda. Dobra, już się z wami łączę, bo tak jak widzicie, okno wczytywania się już prawie załadowało. Przy okazji nie wiem, dlaczego się w ogóle napisałam. Chyba muszę wam dać zakaz na pewnych killerów, albo w sumie na surwów to nie, ale na pewnych killerów, żeby wybierać mnie randomowo albo właśnie z wyzwania, bo są killerzy, których hańbię totalnie. Jednym z nich jest pielęgniarka. O reszcie wspominać może nie będę, jakby ktoś chciał jeszcze mi dać y, jakieś wyzwanie, ale w każdym razie no chyba jednak będę musiała wertować te wyzwania, a na pewno zakazana w nich będzie pielęgniarka, bo zobaczycie sami, że nią po prostu grać nie potrafię. Będę próbować się teleportować i zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby ten mecz ugrać, choć w sumie większość, jeśli chodzi o moje perki, to mam podtrafianie ocalałych hitem, ale pielęgniarka jest bardzo wolna i to jest ten problem, największy problem na świecie, czyli to, że pielęgniarka po prostu jest wolna. Mamy pierwszą, mamy drugą, nie mamy trzeciej za to. Dobra, mamy ją. Proszę bardzo. Mamy kolejną. Mamy! Nawet po teleportacji! Wow, udało mi się! Niesamowite, powiem wam, że nie spodziewałam się takiego zbiegu okoliczności, ale ja naprawdę nie umiem grać tą postacią, nie żeby coś nie potrafię. To jest nasza obsesja, więc póki nie mamy oczywiście tutaj żadnych dodatków odnośnie, odnośnie właśnie jednego z naszych perków, to nie muszę się tak martwić. Oho, mamy Mikaelę! Złap ocalałego ukrytego w szafie dwadzieścia pięć razy w grach publicznych. Dostaliśmy osiągnięcie aż z wrażenia. Dobra, mamy to, wieszamy. Okej. Chodźmy tam. Kurde. Mamy. Mamy! Jeszcze mamy typa! No co się dzieje? Nie wierzę w to, że nam tak idzie pielęgniarką. Wow, powiem wam, że serio jestem zszokowana, że tak nam idzie, bo ja pielęgniarką grać nie potrafię i albo to jest niesamowicie słaby team, albo nie wiem, mój skill się poprawił, choć to raczej wątpię. Mamy kolejną laskę. O i kolejne trafienie po udanym tym. Po udanej teleportacji i idzie do piwni. A B C, dziękuję ci, ale to nie zmienia faktu, że pielęgniarka będzie zbanowaną postacią na y, wybieranie mi wyzwań, bo jej nie lubię, po prostu.
O kurde. Ajajaj, nie udało się. Dobra, biegniemy tam. O! No dobra, tego to się nie spodziewałam. Eh. Hi. Hi. Nie wiem, co tu się dzieje. Absolutnie nie rozumiem tego. Dobra. Wiecie co, ja może ją doniosę na tamten hak. W sensie nie wiem, raczej spróbuję niż stwierdzam, że doniosę. Ale chciałabym. Dobra, uda się. Idealnie. Mamy to. Nie, tutaj nic się nie dzieje. Oho. Czekajcie, czekajcie, słyszę, że ktoś niszczy... Ktoś niszczy totem, ale nie wiem gdzie. Chyba tutaj niszczył totem. Ta, ewidentnie tutaj niszczył totem. Dobra, mamy go. Gdzieś tutaj, albo już go nie mamy w sumie, zgubiłam się. Tam są. Udam, że ich nie widzę. Ajajaj. Za mocno. Za mocno, za mocno. Ale tutaj kogoś mamy. Tam. Tam jest. Okej. Ajajaj, nie trafiłam! Dobra, lecimy za nią. Oczywiście nie, wiecie, nie bijcie mnie za to, że będę mało mówić, ale to głównie przez to, że po prostu, no skupiam się, bardzo mocno się po prostu skupiam, żeby to się udało. Bo tak jak powiedziałam, no to nie jest moja najmocniejsza strona, jeśli chodzi o pielęgniarkę. Tam się niszczy gen. Tam muszą gdzieś robić. Dobra.
Ajajaj, nie udało się. Ale zaraz zniszczymy generator. Jeden zrobili. Drugi zrobili. Dobra. Mamy ją. Mamy! Udało się! Nia leży! Okej. Oczywiście ja wiem, że nie korzystam prawdopodobnie w ogóle z moich perków w większości, ale A B C stwierdził, że raczej to nie będzie priorytet, no bo jednak jakby nie było, te perki są trochę, no, przypałowe. Ajajaj, nie udało się. Dobra. Ajajaj. Dobra, nie chybiliśmy, chybiliśmy. Tutaj poleciała. Widzimy ją ciągle. No i już jej nie widzimy. I już jej nie widzimy, a tam jest gen robiony. Kurde, no z tą trójką to może być ciężko, powiem wam szczerze. O, o, gdzie mnie wytypało? Czekajcie, gdzie mnie wytypało? Tutaj. Dobra. Przestraszyłam się, bo nie wiedziałam, gdzie mnie wytypało. Tutaj widzę ranną osobę. Aha. Okej. I ona już chyba nie żyje. Dobra, albo tutaj, albo tutaj robią gena. Tutaj nie robią. Mamy! Po teleportacji na dodatek.
Dobra, mamy również go. Mamy! Próbował jeszcze mnie tutaj wykiwać, a mu się nie udało. Najlepiej, powiem wam, najlepiej. No i ona jest też gdzieś po tej stronie mapy ogólnie. O, tam jest. Dobra. Mamy! Czwórka zaliczona, no nie wierzę w to, powiem wam, że nigdy bym się tego nie spodziewała, że uda mi się zrobić pielęgniarką cztery K, a w tym momencie stało się to nie snem, a jawą. Więc bardzo z tego powodu się cieszę, jeśli ją doniosę oczywiście, a tak, doniosę ją. No i mamy to, cztery K pielęgniarką, jeszcze skończyliśmy jeden z achievementów, więc bardzo z tego powodu się cieszę. Zaliczyliśmy też z tego, co widziałam, zadanie, które mieliśmy, czyli na pościg, czyli sto dwadzieścia sekund ścigania właśnie ocalałych. W każdym bądź razie, skoro mecz się już kończy, to ja wam przypominam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem. A jeśli jesteście nowi, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, no za taki mecz to chyba się należy. Plus jeszcze mamy, grając pielęgniarką, użyj przeskoku teleportacyjnego i uderz czterech ocalałych też zaliczone. Więc cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!